W prognozach odwilż. Jutro na termometrach nawet 6 stopni ciepła. Karolina Filipkowska, witam i zapraszam na najnowsze informacje pogodowe. Poza tym nad naszym krajem rządzić będą chmury, chmury z opadami lokalnie marznącymi, bo Polska będzie w zasięgu układu niskiego ciśnienia i przez obszar Polski będzie przetaczać się front atmosferyczny właśnie pochmurny z opadami. Tych opadów będzie dość sporo w trakcie najbliższej nocy. W pasie centralnym mogą być to opady marznące. Drogi i chodniki będą zamieniać się w lodowiska, będzie wyjątkowo ślisko. Także apel do kierowców, ale także do pieszych o ostrożność. Najniższa temperatura to Suwałki, tam na termometrach nawet minus 10 stopni. Jutro na Pomorzu, Kujawach i w Wielkopolsce przewaga chmur z opadami śniegu, deszczu ze śniegiem, ale także szczególnie w rejonie Zatoki Gdańskiej na Kujawach mogą pojawiać się opady o charakterze marznącym, czyli znów będzie wyjątkowo ślisko. Analogiczna sytuacja na Warmii, na Podlasiu, tutaj także o charakterze marznącym opady. Trochę lepiej na Mazowszu, bo tam opady deszczu i tam temperatura nawet do 2 stopni, tyle w Łodzi. Na Podkarpaciu, Lubelszczyźnie i w Małopolsce pochmurno z opadami deszczu, bo tu wskazania termometrów nawet dochodzące do 3-4 stopni. Górny Dolny Śląsk, ziemia lubuska, tu najcieplej. Szczególnie we Wrocławiu nawet do 6 stopni. Chmury z opadami deszczu, ciśnienie niskie w Warszawie na barometrach 989 hektopaskali. Wtorek z chmurami, z niewielkimi szansami na drobne przejaśnienia, z opadami deszczu ze śniegiem w centrum, na Śląsku, śniegiem sypnie na Suwalszczyźnie, tam 0 na